Siema wszystkim. Z tej strony Grzegorz. Chciałem wam pokazać mój nowy nabytek albo zabytek. Zetor 4718 78 79 rok, sorry, 79 47 kuni, 3 cylindry z turem. Z turem. Teraz akurat sobie tego plac bronuję, bo sobie patrzę, co tu w nim piszczy, jak to ją. Stan taki pseudo dobry, no. No powiedziałbym nawet dobry, no. Bo silnik cyka pięknie, skrzynia ładnie, ładnie chodzi. Twardo, tak jak powinna. No, kabina jest w stanie okrutnym. Błotniki też są w stanie takim słabym. Lampy z tyłu jakieś dziadowskie. No ale no, ja to zrobię oczywiście. Najważniejszy jest tur dla mnie. To jest dla mnie najważniejsze. Jest stary, stary, stary tur. I to nie jest ten plastikowy, co teraz robią, tylko ten konkretny. Ładna rama. Dzisiaj trochę popracuję. Jutro do wymiany będzie oczywiście olej. Już wlałem mu płyn oczywiście, bo pan sprzedający zapewniał mnie, że na pół na pół jest z wodą, a ja i ten komin. Jest jakiś dziadowski, pierwszy co go wyrzucam. Ne? Wymieniam go od razu, bo mnie trafi, nie? Szlak albo coś innego. A że brzmi dziadowsko, to jeszcze... No może nie dziadowsko brzmi, ale jest tragedia. Tak to wygląda. Silniczek trzycylindrowy, tu akumulator. Silniczek ładnie. Jedynie co musiałem już zrobić na samym początek, to wymieniłem tutaj podkładki miedziane. Bo tu przeciekało. Odpaliłem go, to tutaj ciekło, ne? No i co? No i Przemek mi od razu powiedział, żeby... O, dzięki Przemu w ogóle za to, żeby za tą podpowiedź. Żeby od razu ten wyregulować zawory. Olej wiadomo, zmiana, tu już płyn zalany. Filtr powietrza muszę po prostu też sobie od razu przeczyścić. Wszystko ładnie wyczyścić, tutaj zawory poustawiać. Tak jak mi Przemek mówił, 1, 3, 2. Co no, filozofii tutaj żadnej nie ma. Gościu mówił, że regenerował pompę. No widać, że jest zrobiona. Coś tu widać, że coś tutaj grzebane, ktoś tu z naszych był. Motor pal.
Ogólnie no ładnie wygląda to, no w miarę to ładnie wygląda, no tak bym tak powiedział. Siedzenie muszę sobie oprzeć. Tutaj tak to wygląda. Kierownica ta, co mi się podoba, czyli ta jak w 30, taka masywna, nie jakieś kurwa plastikowe gówno. Hamulce, wszystko pięknie działają. No i co jest dla mnie najważniejsze, to że wałek mogę włączyć osobno z pompą. Czyli tak, jak pompę mogę teraz, tak jak odpalę teraz dziada. Chodź tu. Gaz ręczny. A, i rozrusznik jest szybko obrotowy i muszę go kurwa, coś muszę z nim zrobić, bo no bo coś nie rośnie. Teraz zaczyna się. Tak ładnie cyka. Denerwuje mnie ten komin, ale no nic nie zrobię. Muszę chwilę poczekać. O, jeszcze założyłem sobie taki filterek od razu, pierwszorzędnie. Bo no wiadomo, będę wymieniał filtry, ale wymienię sobie. A, i teraz tak, o. Tu się tak, o, no wiadomo, to się będzie kręcił powoli, bo to wiadomo. Ale teraz ja sobie mogę tak, pompę podnieść, bo w 60 jest tylko opcja z wałkiem. Wałek musi chodzić, żeby pompa podnosiła. A tutaj jest taka fajna właśnie opcja, że wałek nie musi się kręcić, a podnosi. Wszystko działa, ne? Tur, elegancko, wszystko ładnie chodzi. Tak jak powinien. O, wałek się nie kręci, cyk i już kurwa w górę. To jest kurwa boskie, ne? Naprawdę, to jest boskie. No i podnosi to. Niby to ma wydatek pompa, tak jak oryginalnie czytałem, ma 20 litrów pompa. Teraz mamy ile tu obrotów? Troszkę ponad 500, to mamy 500. No 1000 obrotów, nie, 1000 jest tu. Teraz jest 1000. To mamy 700 obrotów, a ona biega jakby nie wiadomo co. Patrzcie, natura. To jest jego maks teraz. Siłowniki kurwa wielkie jak stodoła, ne? To jest właśnie ten stary system jeszcze, nie? To jest te trzy cylindry, pięknie to brzmi. No mi się podoba, no. Dlatego chciałem albo 3PK, albo Zetora w 3 cylindrach, bo to jest dla mnie no najlepszy dźwięk na świecie. 4000 motogodzin. Zegary oryginalne są jeszcze. Czy on ma 4000 motogodzin? Nie wiem, nie powiem. Stan silnika jest, mi się wydaje, że jest bardzo dobry. Cyka, mi się wydaje, że pięknie. Jeszcze jak ustawię mu zawory, wymienię teraz oliwkę i wymienię ten dziadowski komin, to No, tak to wygląda. I życzę miłego dnia, bo miłego weekendu, bo ja to akurat nagrywam dzisiaj w piątek. Myślę, że do niedzieli to będzie wstawione. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Coś tam zawsze nagram. Od wczoraj, tam nawet nie od wczoraj, od środy 11 Zetor jest u mnie na gospodarstwie i będzie miał, no, będzie miał ciężko, bo i przy rotacyjnej, i przy presie będzie dymał. No i przy przyczepach, nie? Trochę z nim porobię, trochę, no będzie, na pewno będzie wyglądał lepiej, no. To zapewniam od razu. Rok czasu będzie wyglądał ładnie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej, cześć.